Monika Braunsch, B R A U N T S C H. Cześć, dziś pokażę Wam, jak zrobić doniczki. O, takie. Potrzebne będą młotek, pistolet klejowy, nożyce, kawałki filcu, rękawice ochronne, pędzel, śrubokręt, taśma malarska, farba akrylowa, pojemnik na farbę, puszki. Zaczynamy od zrobienia w puszce dziurki przy pomocy młotka. Dziurka jest po to, żeby woda z doniczki miała którędy odpływać. Taśmą malarską zabezpieczam krawędzie puszki. Malujemy puszki na biało farbą akrylową. Pozostawiamy puszki do wyschnięcia. Puszki są już suche, mogę zdjąć taśmę. Z filcu wycinam wzory i przy pomocy pistoletu klejowego naklejam je na puszkę. Doniczki są gotowe, możemy posadzić w nich kwiatki. I Tobie się uda.